Witajcie widzowie w kolejnym odcinku.
Witamy.
Jest ze mną Hoduk i Kalimbo.
Siema. Czyli gramy grę Snow Runner.
O odkrycie od kierownicy.
Kupiona przez Freddy Summersa.
A ty kurwa kim jesteś?
Kontynuuj oczywiście, klikamy.
No to kontynuuj. Będziemy dzisiaj jechać kierownicą. Dobra, jak się kieruje, bo ja nie...
Zapora Schmidt. Zobaczymy. Sprzęgło masz. To jest sprzęgło, to jest hamulec i pedał, i gaz.
No tutaj mam... To jest hamulec, to jest... Tak, to jest pedał. <laughs>
I biegi zmieniam tymi, to jest przód, a to jest tył.
A to nie działa?
A to nie jest podłącz.
A to nie...
Akurat nie jest podłącz.
To ty będziesz się tym bawił. To ty będziesz się tym bawił.
Sklep z pojazdami, mamy jakiś samochód.
No to wybierzmy coś. Teraz zasłonię wszystko.
No jaki samochód miałem? Oczywiście, że miałem, a samochody z multiplayera mieliśmy.
No to wybierz coś.
Ale ja mam obstrukcję.
Pierdolę, nie ma. Nie ma.
Nie ma.
Ja gram go na multiplayerze.
Dobra, to co włączyć?
No ja nie wiem, nie mam ciężarówki. To samochód tylko, a nie ciężarówka.
No dobra, ale będziesz miał... Opuść garaż teraz może dać.
Mapa lokalna. A ukończ...
Co jest?
Pierdolę, każą ukończyć samochód.
No i co, będziemy jechać teraz.
Ogólnie grę to gra trudniej samemu.
<laughs> No samemu, ale my jesteśmy we trzech, w jednym pojeździe.
A znaczy w multiplayera grało tam.
Ile osób?
Mniej niż zero!
Może być więcej. Dwa albo więcej.
A zobaczcie w ogóle jaka fajna ta z Coca-Colą.
Kosowa 1 zł. O, taki jest złoty.
No to wybierz.
Znowu to samo.
Czekaj, opuść garaż.
O!
Mamy.
No to...
Gaz. Używaj gazu.
No klikam na fulla i nie działa.
Jest AWD, napęd na 4 koła.
A dobra, bo ja ten. Muszę włączyć. Czekaj, który się zmienia? Na bieg, bo muszę dać jedynkę. A, hamulec ręczny.
Jest włączony hamulec ręczny.
Weź to.
No to jak go wyłączyć?
Szczerze,
Nie wiem.
Jakiś klawisz na klawiaturze, czym się go?
najłatwiej jest klawiaturą chyba.
O!
Ej, jedzie.
Tak, i skręca. <laughs>
Sklep z przyczepami, ciężarówek nie mamy kupionych, a kłody...
A kurde. Działa kierownica, ale nie działa mi hamulec i gaz w ogóle nie chodzi.
Nie wiem co mamy.
No to czekaj, to ja będę.
Było podłączane.
To, dobra, to czym się jedzie, a czym się to...
WSA tymi strzałkami.
Dobra, to ja będę jechał tak w takim razie.
Nie pamiętam, jaki to próg był łapek w górę, żeby grać tego SnowRunnera.
Stop!
20 chyba łapek było.
A dobili widzowie zaledwie 4.
No, czyli słabo, niby kanał 6000 subskrypcji.
A! Wjechałem na drogę. Ej, Janusz, weź mi kurde pomóż i kurde trzymaj tą strzałkę.
Dobra, jedziemy.
Jedziemy.
Jedziemy do Radka.
No czemu nie trzymasz? Tylko hamuj, jak ci będę mówił.
Napęd na 4 koła jest włączony. AWD chyba to.
Czekaj, wracamy na drogę.
Kłody każą wypożyczyć.
O kurde. Kierownica sama mi wyprostowała ten kierunek. Dobra. Co tak krzywo jedzie? No nie, co ty zrobiłeś?
No i uszkodziłeś samochód. Silnik zgasł.
Zgwałcił, silnik zgwałcił.
Zgasł. Dobra go. Będzie trzeba przenieść go.
To przenieś go. Teraz ty kierujesz. No zostaw to!
Kenwortha mamy. To 880. O, weźmy o. Ciężarówkę dawaj.
Dobra, teraz ty jedziesz.
Jest jeszcze lepsze.
Dobra. Jedzie czy nie? Stałką chyba.
Gdzie to mamy te kłody zawieźć?
No pewnie gdzieś.
Do Międzybrodzia.
Cofajcie się! Bo jakaś droga cienka mamy.
No będzie ciężko. Tak mi się wydaje.
Do Międzybrodzia jedziemy. Możemy.
Do Międzybrodzia, tak?
A nie, w Alasce to jest.
Dobra, to jest Międzybrodzie.
Zakręt.
Ten z Międzybrodź i chuj.
No i chuj.
150 litrów paliwa ma auto.
To nie jedzie.
No nie jedzie oczywiście.
Jakaś gra jakaś śmieszna.
No jedź, las.
No. O.
Oj, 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 oj.
Jedzie, jedzie, jedzie. No to jest z tym gównem.
Głównym przydałby tryb multiplayer, żeby...
Jesteśmy w trójkę.
A trzeba kogoś więcej trzeba.
Janusz siedzi na ciężarówce, a my siedzimy tutaj obok siebie.
Oczywiście w online. No jedź Kenworth, kupiony dodatek.
Jakie straszne drzewa.
Ciężki wjazd.
Czekaj, ja nawracam.
No ale, no paliwa strasznie dużo zużywa już. 3 litry. No, strasznie dużo.
Nic nie widzę.
Krzaki.
Masakra taka jest.
Nie, nie z tej strony, bo wszystko będzie zasłaniał.
Ajaj.
Poczekaj. O! No, uważaj drzewo! Cofaj, cofaj, cofaj.
Co to za kurwa?
Nie wiem, co to za kurwa ten.
Ja pierdolę.
<laughs>
Kurczę, ja pierdolę.
Ale jak to może grać można?
Tego nie da się grać w ogóle.
Komputer dostał.
Raka mózgu.
No, jedziemy w końcu. Brawo, udało się nam, kurde. Nie wiem, dokąd jedziemy, ale ważne, że jedziemy.
Mhm.
Ła, uważaj!
Ale urwał!
Stój! Nie wiem, dokąd jedziemy, ale ważne, że gdzieś jedziemy.
Nie wiem, ale gra jest upośledzona.
No jedź, a nie cofasz się.
No nie da. Jakaś upośledzona droga.
Dzieło, paliwo stracić, weź paliwo pchał.
Jakaś upośledzona droga.
O! No, jedziemy.
Udało się.
Jademy! Nic nie widać, ale jademy!
Pierdolę.
Co pierdolisz?
No sam pan pierdolisz.
Drzewo pierdolisz?
Co to spadło?
Radek!
Teraz spadł kabel ze słuchawek.
<laughs> Wypieprz się słuchawki, bo ci je wypieprzę na amen. <laughs>
<laughs>
Wyłącz ten telefon, bo ci go wyłączę na amen.
Kubełek z KFC, z hamburger z McDonalda.
No, smakuje jak papier.
Kto?
No te hamburgery.
A one to są dobre. Nawet średnie, ale taki coś mogę pokazać.
Na statku są lepsze. O!
To jest ten, taki Josika.
A moja łotraka lepiej było zagrać sobie, o.
Czekaj, czekaj, bo coś wycofuję.
Paliwa mało.
Daj mu ten tryb tutorial.
A moja łotraka włączę.
Daj tryb tutorial.
Nie. A Eurotuska chce.
Nie, daj tryb tutorial.
Ja nie wiem, jak się robi tryb, nie interesowałem.
A chuj cię interesie.
Ja bym go przewrócił, nie pamiętam, jak to robił.
O Chryste.
Pierdolę.
<laughs>
<laughs>
O, UFO go porywa w ogóle, widzisz?
O, holuj.
<laughs> O! No, dawaj to. Przesuń się bliżej.
Mhm.
O, teraz się przesiadamy w ogóle. Zmiana teraz jest.
Dostać...
No i co? Jak jedziesz? No? Umiesz tym jeździć czy nie? Może chcesz piwka trochę?
A to nie piwo, to jest energetyk. Kupiony w Żabce.
No, a to piwo, a to też piwo dla mnie, nie ma różnicy.
Oj, energetyka nie chcę widzieć.
Ja to wszystko piję.
Dobra, łazaj na drogę.
Bo policjanie jeżdżą.
O tak, ale skąd z kierownicą, co nie? <laughs> To się dopiero nazywa jazda, co nie?
80 litrów paliwa mamy.
A ja...
Ze stacji Grosar.
<laughs>
I kamienie teraz są. Odkryto nowy cel, składowisko, dobra.
No uważaj! Silnik ci się zjebał.
Paliwo się.
Firmy Chevrolet Tor.
Silnik ci się zjebał.
Widzisz, ja pierd...
No to kurde, myślisz, że on umie jeździć? Nie umie jeździć. Ja też nie umiem jeździć.
Taczki ma prawo jazdy.
Na prawo jazdy ma tatacki, tak, to się zgadza.
Ale pamiętam wtedy na filmie powiedział, ma, tak, mam prawo jazdy na taczki.
Dziadka.
Kurwa, tego nie da.
A Janusz Hoduk ma prawo jazdy na Opla Vectrę.
No jak ty jedziesz? Uważaj!
A tutaj mogli dać jakiegoś Fiata Pandę do...
No mogli, bo w sumie...
A oni wolą amerykańskie suwy, które są brzydkie.
O, kamera ci się zmieniła na chwilę.
Nie suwy, znaczy pick-upy.
Kurwa moje pole. O, co to jest tam? Tam.
Wolf Grip.
Co tam jest?
Jakaś fabryka.
Międzybrodzie.
Co tam Janusz mówisz?
Międzybrodzie jakiś.
A to jest fabryka jakaś leśna.
To jest ta, o ty staniesz ścieków w strefce, no nie?
A ja.
A trepsy u Hoduka.
No.
Który dostał nowy komputer.
No konsolę, nie komputer.
A znaczy konsolę, PS5 kupił, a...
No właśnie. A ja w ogóle widzowie mam do zaprezentowania Ursusa za 35.
No niby seria taka średnia, tak mi się wydaje mniej udana, ale Ursusa daj przynajmniej.
Ale fajnie wygląda. Jakie ty drifty robisz? Jak ty to robisz?
A to jest taka gra, ty. Dobra, spróbujmy.
Nie! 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 Dawaj to bicie! Muszę się odstosować, dawaj mi! No to mi nie dajesz!
Kubełek Artura widzę.
Co?
Jajco, pomyśl przez chwilę.
To bicie!
A picie jurajskie.
Muszę się szybko odstosować. Ale mi ręka telepie teraz, jak jedzie. Ja, uważaj! No i zaś zepsuł silnik! Gamoniu! I kolejny!
Gamoniu.
No kolejny! Gościu, jak ty jedziesz?
Kupił Artur unikaty w Carrefourze.
No! Ej!
Co ty zrobisz?
Co ty zrobiłeś znowu?
V oczywiście.
To ty jechałeś, nie ja!
Poluj oczywiście. Dobra, jedzie Artur 10.
Teraz Hoduk będzie jechał.
Nie. A, jedziemy.
Taki wynalazek mam.
Jedziemy.
Pokaż do kamery. I się przysuń bliżej.
Taki wynalazek mam.
Bardzo panu dziękuję za tę garść bezcennych informacji, ale ja to mam w dupie.
Cześć.
No jedź!
Jedziemy.
Czekaj, ja ci będę trzymał ten bieg.
Dobra, sio. Jedziemy.
No, skręcaj.
Jedziemy do Krakowa jedziemy.
A do Krakowa Hoduk pojedzie A4.
Czekaj, to co, umiesz skręcać czy nie?
Umie.
Oplem Vectrą pojedzie, którą miał kiedyś. Opla Vectrę.
Umiesz czy nie?
Umie, Paweł, jak ja też.
No uważaj, bo ten trochę wyjeżdżasz.
Był kiedyś. B.
Jedziemy do Putina teraz.
Po co do Putina?
Co kurwa? A to jest Alaska.
Jedziemy.
Czekaj, będę zmieniał biegi.
A jego biegi nie chodzą.
A czwórkę. Jedynkę daj. Z Carrefoura.
O co się... O, znów! Walnąłeś.
Jedziemy.
Jedziemy! Siadaj i nic nie gadaj. Teraz musimy się skupić. Nie akceptuję to jest kurde.
Domu. No Artur 10 akceptuje kilka gier.
O, co? Jak ty jechał? Baranie, jak
Baranie ty! O, pojechali.
O, no, gdzie ty jedziesz? Uważaj ten belek. Skręcaj, skręcaj! No, o, jedź tam, no, jedź tam, jedź tam, jedź tam.
Mhm.
Miota nim jak szatan zaczął nim.
No Artur 10.
O, co? Czekaj, cofamy, no. O, jedź, jedź, jedź.
Jedzie.
Naprzód. No, skręcaj, a nie. Co nie skręca stamtąd? Czemu tak dziwnie jedzie?
Bo to jest samochód, który w Carrefourze można trafić.
A co ty pierdolisz, człowiek?
Ten samochód Kurde, czemu nie da rady stąd wyjechać?
Nie
Nie.
Gamoniu!
oczywiście. Wyciągarkę przydałby jakąś.
No, dawaj się.
Dawaj wyciągarkę, szybko, szybko, ratuj, ratuj sytuację, ratuj, ratuj, ratuj! <laughs> Co on zrobił?
Na tym skończyło korzystanie wyciągarki. Janusz Hoduk.
Nie, patrz, patrz Hoduk, jak ja, patrz Hoduk, jak zmienia się biegi.
Powinien nauczyć na kierownicy. Powinien nauczyć kierownicy. A to lewarek. No i co ty zrobisz, Hoduk? Musisz odszkodowanie załatwić.
O, jedziesz!
Kierownicą nie umie obsługiwać LGT.
O!
Nie.
G29, kierownica.
Ej, ej, jedzie, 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 dawaj! Czekaj, pomogę ci.
Kosztowała 800 zł.
800 zł kosztowało sypialnię.
Ty! Patrz!
Używana była kupiona.
Jedzie! Jedzie, jedzie, jedzie! Co? No, co ty zrobiłeś?
Jedzie auto marzeń.
Nic?
Co?
Co ty robisz? Co ty robisz, Hoduk?
Nic.
Cofaj!
Co ty robisz, Janusz Hoduk?
Cofaj! Cofaj, cofaj, cofaj!
24 minuty trwa. I tak by.
Ale mam zjebany pomysł. Pierdolę się na tylne siedzenie i dzięki temu nauczę się kierować stópkami.
Janusz Hoduk.
<laughs>
Pierdolę się na tylne siedzenia i łatwiej nauczę się obsługiwać kierownicę stópkami.
Co ty robisz? Janusz Hoduk, musisz odszkodowanie wypracować na budowie. Oceniam gena w 2 na 10.
A Janusz ocenia grę 1 na 3.
Bo śmierdzi.
<laughs>
Bo śmierdzi w tej grze. G.
Dobra, odsuń się teraz. Ja też siadam za kierownicą.
To proponuję.
A!
Dobra, uwaga, ostatnia próba, aby można było stąd wyjechać. Ale rucha wajcha.
Ja.
Ja muszę stąd wyjechać.
A wyjeżdżaj. To wyjeżdżaj.
No czemu nie chcę wyjechać stąd, z tej dziury?
I most w trepsy.
Utknąłem, dosłownie.
Srepsy.
O, patrz, obraził ci miasto, przyjeb mu.
Załóż. Ale kup sobie takiego fajnego z dodatkami.
Kup se klej.
Co to? Farming 25 Holland Simulator.
Dodatkami. Dodatkami.
Proponuję.
Co? Pokaż mi.
Hmm?
Pokaż mi.
Nie ma.
No pokaż.
Nie ma.
No jak to nie ma, było przed chwilą.
Ukradli.
No! W końcu! Coś się ruszyło! O!
Głowa ma być.
No! W końcu jadę!
W końcu, ale i tak spadniesz.
Kotu go się pytał.
O! O! Patrz!
33 minuty trwa.
Patrz, co się dzieje!
Laguje się, no.
Jak laguje się.
Kłody w ręce pracowników. Dobra, nie chcę jechać.
Znowu grę.
A to było za tylu.
Tak, to było na tyle, widzowie. Nie udało nam się wyjechać pod górę, bo taka jest zjebana.
Na tyle. A pod... Zjebana gra, ale darmowa. No i co zrobisz?
<laughs> Jeszcze zbagowała się.
Co ty zrobisz, Janusz Hoduk?
Jeszcze na koniec zbagował grę.
Nie stać się na kierownicę Logitech, ty dajemy 1000 złotych.
A ja się pobawię jeszcze z biegiem.
I tak tego Opla na złom dał. Kończymy, siema.
Siema!
Dobra, kończymy.
Czekaj, czekaj.
Dobra, tak.
Wywalamy to upośledzone. Co ty kurwa robisz?
O kurwa, monitor się rozjebał.
Hoduk, będziesz musiał odszkodowanie płacić za kierownicę.
Twoja córka to jest normalna.
Będziesz płacił za odszkodowanie.